Czyż wygląda w sumie jak no. ten. Dobra, to jest ten. No to 16 minut to, to zobaczymy. Będę jeszcze raz zobaczyć, czy to jest on. Tak, to jest on. Dobra. No to oglądamy. Daję wyprawa na zapis publikację tego widział. Czy pan. Y daje nam prawo na nagranie i publikację tego filmiku yeah, yeah. tak jak pan się nazywa? Bezrukow Sergiej Władimirowicz jeszcze raz Bezrukow Sergiej Władimirowicz Bezrukow Sergiej Władimirowicz i 2002 rocznik Rostowska obość, pos. Czertkowa Rostowski obwód wieś Czertkowa E, możecie kratko rozkazać historię, jak pan Ukrainę. Czy może pan krótko opowiedzieć historię, jak pan trafił na Ukrainę? No ja służył stroczką, podpisał kontrakt. Służyłem, byłem na służbie. E, Kolejny poborowy, podpisałem kontrakt. Służył po kontraktu tam czuć. No, Pierwał się do razie trochę. Bo odsłużyłem e, po kontrakcie trochę do kontraktu. Służył po kontraktu tam, o, pieros razorotu. Przeprowadziłem. Przeniosłem się do. Mm, teraz Wiedrota. Mm, super. Tłumacz mi to tłumaczy jako harter, harcerstwo. Tak. Harcerstwo na pewno. A inny tłumacz mi tłumaczy, to jako firma rozpoznawcza. No to już się nie dowiemy, co to jest raz No chodzi o. Yy, Ядностка, знаю, И у нас после нового года сказали учение обелгоре. Нотдзел, ну, топ звяд, звядовца. Ну, учение как учение. Я спрашивал, что как, пацану, пацаны говорят. Wyczuń, może... Tak, wszyscy powiedzieli, że to będą zwykłe ćwiczenia. Jeździć, to da, I to były takie zwykłe ćwiczenia, które już e, 100 razy jeździliśmy. Do Pojechaliśmy do Obwodu Białogrodzkiego 16. .00 16, .00 16 Przejechaliśmy do Obwodu Białogrodzkiego. Nic nie podejrzewaliśmy. I od 23 na 24 nas załadowali. Powiedzieli nam, że pojedziemy marszem do granicy, wzdłuż granicy, pojedziemy marszem do ługańskiego Obwodu. No I wyszło tak, że wjechaliśmy na teren Ukrainy. Czy pan sobie zadawał jakieś pytanie, gdy pan wyjechał na tereny Ukrainy? Ukrainy? Czy pan coś pytał, coś panu powiedzieli? Zapytałem, zapytałem dlaczego i po co? No i, no i nie wiem. Mieliśmy leitenanta. Zapytaliśmy leitenanta, a rejtenant nam powiedział: Nie wiem. I powiedział, że, że po prostu dostaliśmy taki rozkaz. No, u nas był palka, on nie mówił. I Mieliśmy komandora Pałku i on też nie mówił, oficera, on też nie, nie mówił a on mówił oficera, oficera, ofi, oficerom, powiedział drugim oficerom, innym oficerom mniej mówili. A, nam, a nam, nam w ogóle nic nie powiedzieli. Dobra, to jest ten moment. Dzisiaj w ogóle o tym zapomniałem, ale. To jest ten moment, żebyście mogli polajkować albo zaobserwować kanał na przykład. To jest ostatnio zapominam o tym. Ogląda no, trochę mniej niż 500. A możecie polajkować na przykład. Będę wam bardzo wdzięczny albo zasubskrybować, a ja lecę dalej z tym tłumaczeniem. Albo zaobserwować na, na Twitchu tam ci, którzy oglądają na Twitchu. No, tak się stało. Potem w kolumnie, w i... kolumnie i Powiedzieli nam, żebyśmy jechali w kolumnie i tyle. A nam, i tyle. No, i nam żołnierzom, po nic jechali, nie mówili. Nas, no, BNP, jechaliśmy i... I, zepsuło się nam. Zepsuło, zepsuło się, zepsuł się nam bron transporter. Wychodzi, na, poszliśmy do lasu, cztery dni, szliśmy do granicy. I wyszło na to, że wzięli nas miejscowi, myśmy się poddali. I w ten sposób trafiliśmy do nievoli. Byliśmy w grupie z człowiekiem, my też już rozmawialiśmy, który gdzie to wy odsiędlieliśmy, potem. To pan był w tej grupie, już rozmawiałem tutaj z osobą, czyli pan gdzieś tam e, przesiedzieliście, przeczekaliście, e, podjechaliście do Miernego, machnęliście ręką na drodze. Czy to było tak? Lejtenant był ranny, który był ranny. Nie, to ktoś inny. Dalej, dobra, niech pan dalej opowiada. Poddaliśmy się, przywieźli nas, nas na policję, policję, na policję, policję nas później po policję odwiedzi nas. nas, ale jak pan, pan tam się znalazł, podjechał? No, jak to wyglądało? Poszedł no, leutnant, poprosić wody. Zawołał no, wszystkich, z, w, wszystkich i wszyscy tam poszli. Było nas sześć osób. No dali nam wody tam wypić drogi. powiedzieli nam, że no to podda musicie się poddać Piszcie, teraz. Давайте, i że musimy się, że chłopaki może się rozejść. My idziemy granicę, idziemy na granicę. Nie. Powiedzieliśmy im, że nie chcemy problemów. No i wszystko dobrze, raz, I I oni nam powiedzieli, czasówkę. że w porządku. Rozeszliśmy się i po pięciu godzinach Czyli i, mówi po 5 godzinach oni nas znaleźli znów i, i powiedzieli nam, żebyśmy się poddali. 30 chyba z 30 osób było. A, kto to był? Czy to były Siły zbrojne Ukrainy? Nie, byli to byli to cywile cywile z bronią, tak? tak. To byli ci sami nacjonaliści. O których wam mówią w telewizji rosyjskiej? Nie, jest, ale... nie wiem, no, jak oni się ale jak oni się zachowali z wami? No, no, no zwykli ludzie po prostu no. Bo Oni byli jakoś ubrani e, e, w, był. Jedna tak, osoba w, imieniu, tak, w była ubrana w no, woje, w formę wojenną e, A reszta to, by, to, by, to, by, to byli cywile to Ale to słowo... Eeeem... Um, um, tłumaczy mnie jako milicja, ale to nie jest milicja. Aha, ochotnicy, słowo ochotnicy, Czy, co, co dla Pana oznacza ochotnicy? No, ludzie, które chronią... Nie, to, to, to inaczej trzeba przetłumaczyć, to, to, on pyta, co dla Pana oznacza słowo... Obołów, obywatelski. On mówi: no, to są ludzie, którzy bronią. Bronią no, swoje wioski jest to. U nas to się nazywa obrona terytorialna. Ludzie, Ludzie sami było, zorganizują. Z... Z... Ludzie się organizują i bronią swoich wiosek, tak. I u wszystkich 30, wszy... wszyscy mieli automaty, tak? No, ktoś miał automat, ktoś miał e, broń myśliwską. E, Ktoś... Czyli pan rozumie przeciwko e, komu pan e, poszedł na wojnę? Przeciwko komu? Przeciwko no, komu? Nasileniu, ludności cywilnej. Ludności cywilnej. Z bronią była. Byli z bronią. Jakby nas wzięli. Czyli wzięli nas do niewoli. Wy walczyliście nie tylko z wojennymi siłami Ukrainy. Czyli pan walczy nie tylko z siłami zbrojnymi Ukrainy, ale z każdym Ukraińcem, który wziął do ręki broń. Mówi, że 10% ludności cywilnej na Ukrainie w ogóle wzięło broń do ręki. I to już nie, to nie są siły zbrojne Ukrainy. No, opowiadali wam tutaj, że będą was spotykać z kwiatami, Tak. Nie, no, nie, nie, nic nam ja nie opowiadali. Nie no, no, to, nie no, tak, no, i no i tak wielu o no, ja Zadzwonimy myślało. Ja Zadzwonimy do zwanijmy, mamy. Tak? Ja no, y, pan dzwonił już swojej mamie, tak. Ale, że, że, co chce pan. Czy pan chciałby coś powiedzieć tym ludziom z Rosji? Nie wiem. Nie wiem, co im powiedzieć. Przecież nie powiedzą, nie, im. nie powiedzą im, kiedy ich wyślą. Nie powiedzą im, kiedy ich właśnie teraz, Teraz na przykład kogoś tam z Rosji mobilizują do wojny. I taką młodą osobę. I co ta osoba ma wiedzieć? Nie wiem. Nie Nie wiem. No, no w no tym momencie, to, to odsyłaki, to jeśli tańmoło, będą gdzieś wysyłać, to by missing, no będą się. to na pewno jakieś działania wojenne, no no rozumiem, i co, ta, wyścigli, co taka osoba musi jeśli robić? To, jeśli znali, na by przykład, gdyby pan by wiedział wszystko, jak to będzie wyglądało, to jak pan by się zachował, tak się że was gdzieś wysyłają by na wojnę? Poszedłbym do, do szpitalu wojennego. W I co to? By sprawy, to, że ja tam dostał? Dosyłłbym mi dokument, że mam jakieś tam poważne problemy ze zdrowiem. No, a, żeby nie pojechać no, a jak Ale jak Czy w jaki sposób pan by dostał ten dokument a, e, że, że pan ma poważne problemy Ze zdrowiem no, Rozumie pan, że tam teraz Że teraz nie, nikt na to nie zareaguje Zdrowa osoba Przychodzi do, do szpitala i mówi, że ma problemy Nie wiem e, No chciałbym Jakoś się wykręcić no, no, pewnie powtórno, to jest, was się Czyli rozumiem, że Pojechałby nie, pan nie, znów, gdyby pana wysłali ja bym teraz. Nie, wiem, ukrywałbym się. Nie U, unikałbym. Uchwała, bym oryżo, oboru. Ile, tam, że... ile, ile, jaką miał pan za sobą broń? Sześć. Sześć automatów Mieliśmy sześć automatów i jedna snajperka. I jeden. ten hmm. Snajperka. Mm -hmm. и, и один карабин снайперский. А, а БК какой? А БК? А амуниция, мелишь, был. Так каждый мял по. да. У каждого был. У у, у тебя был автомат? Да. Так мял, автомат, так? Сколько у тебя было автомата? Ile ile, ile, miałeś pa, ile miałeś nabojów? naboiów? Oh, o, получается 30. 30. 30 tych. już mówiliście mi 30 magazynków czy Było sześć było tych. 6, 6, 6, 6 magazynków było, dwa puste które nie naładowałem i получается 3 tak 4, nie, 3 4, 4 4 magazynki dobrze przetłumaczyłem, magazynki to się nazywa 4 magazynki tak, 4 magazynki, tak? dobrze do Ukrainy Ukrainą e, ile razy strzelałeś? Na ja w ćetki strzelałem. Na ćwiczeniach strzelałem. E, chodziliśmy na strzelnie. I potem jeszcze w bojowej części my strzelali toże także i ułuchymi, strzelaliśmy swoje tam w swojej jednostce, ćwiczenia były. W nocy strzelaliśmy, w dni, w dzień strzelaliśmy. To jest, w, w strzelaliśmy tak, dobrze. Czyli do, dobrze no. strzelałeś strzela? no my ja, tak, strzelać strzelać potem, Strzelałem, postrzelać. no przychodziliśmy po prostu postrzelać sobie. Tak, żeby po prostu. Żeby, Według obowiązku mieli strzelać. Ile, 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 ile wystrzelaliście? No po jednym magazynku. Mieliśmy tam no, byli jednostkę. Wolniera, nie. Czy byliście przygotowani do wojny? Nie, oczywiście. W sensie, czy pan był przygotowany? Nie. A bo w ogóle, to... rozumiecie, A... że tak wysłać wy w, w taką osobę byli, jak pan? Şeyler, typu, jak że to jest, pana rzucili tutaj, właśnie jak mięso armatne. Tak, mi się Wydaje mi się, że tak właśnie to wyglądało, o, dlatego że. To, w, ja usłużyłem dwa gody, Niektóry... Byłem na służbie dwa lata i ja niektórzy. Tam rozmawiałem z chłopakami, którzy tak samo byli w takiej samej sytuacji. Miesiąc. Oni byli na służbie cztery miesiące, tak, miesiąc. po pięć miesięcy niektórzy. Automat pierwszy raz. On no nie i on jest... tam on dostał ktoś automat. Pierwszy raz trzymał ten, ten automat w rękach Znale, i nawet nie, nie wie, jak korzystać z niego. rozmawialiśmy no, no, z takimi. A ile mieliście tych racji żywnościowych? Na, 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 na ile? Na jaki czas? 12 tych racji żywnościowych, na wydaje mi się, na osobę. Tak, tak, tak chyba. Czyli to jest, jak to wygląda? 12 razy zje, zjeść. Ich, że jedną rację żywnościową dzieliliśmy na trzy na trzy osoby i jest to jeden jeden ten jest to jakby jedno sorry, jedno spożycie jedzenia w sensie na trzech jedna racja żywnościowa no to na długo, to tak? Ta, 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 na 4 hmm. dnia powiedział. Nie, czyli wychodzi, że na 4 dni mieście. Jeden posiłek, tak, dzięki wielkie. A, a potem to. A później co po czterech dniach? No ja nie wiem. później tam, nie wiem. Tam nie, nie wiem, tam nie opowiadali. Oficery, może być Oficerowie, jak były były zadania, jak A jakie mieliście zadanie bojowe? Nie mieliśmy żadnego zadania bojowego. No, kuda i Ale no, pan jedzie gdzie i co dalej? Marsz, i wszystko, nie znam. Powiedzieli nam, że marsz i tyle i nie, nie wiem. za, za no, komandorem buku i to, co mówili oficerom, spadam, nie wiem tego. Nie, nie, nie opowiadali, nic, nic w ogóle nam nie opowiadali. No dobra, to może zadzwonimy do, do, do twojej mamy, nic nam nie opowiadali, na to, mówili tylko, że to jest wyjazd służbowy, dobra, to możemy za zadzwonić do matki, no to dzwonimy. A co by pan mógł powiedzieć tym Rosjanom, którzy po tym filmiku teraz. E, będą, czy fake, czy e, tym Rosjanom, którzy po obejrzeniu tego filmiku powiedzą, że to jest fake? Nie na tego, jak piszą. E, piszą nam, że, że, że nie, jakoś niepewnie. Pewnie nam powiedzą, że mówisz. E, że cię zmuszamy, że, że niepewnie mówisz. No nie. No ale co, co byś im powiedział? Napiszą, że tak, że niepewnie mówisz. A gdyby oni byli w takiej sytuacji, to oni by sami zrozumieli, że tutaj no jakąś. Nie powiesz zbyt pewnie, no, to jest, to jest nie... dlatego że sytuacja tak. tutaj sytuacja jest taka, że e, to się odbija na psychice i na wszystkim. Matry, tak, nabierasz? Matki, da, Do matki dzwonisz, tak? Tak. Natalia. Natalia. Halo. Halo? Halo? Cześć mam. Co tam jak, co tam, do, jak, co do domu, jak do tam. W domu jesteś? Tak, jestem w domu. Co tam w ogóle się dzieje w Rosji? Tata, coś tam. Do pracy jeździ. E, czy dzwoniliście do jednostki do dwizji? Nie. Nie, mowa, ty tam mówiła, ale, że tam rodzicielski komitet Ale mówiłaś mi, ja. że tam do komitetu rodziców chcieliście dzwonić. Jak na razie nie dzwoniliśmy do nikogo. Ja nie Rozumiem. Co tam Włady, Wł Co tam Wła Do wady zadzwoniliście. No a kto? kto? my? No my? A kto. Co? No dzwoniliśmy i co tam? Ona też dzwoniła do nas i co mówiła? No nic nie powiedziała. No coś tam nikt nie dzwoni, nic nie powiedziała. Rozumiem. Co tam nie słyszy, nie A co coś tam z demonstracjami, coś wiadomo? Czy ona nic nie opowiadała? Moskwie, co tam w Moskwie się dzieje? Nie mamy demonstracji żadnych. I nie było żadnych demonstracji nigdy. że Moskwie ona nie nic? Ale ona przecież w Moskwie mieszka. Czy ona wam nic nie opowiadała? Nie, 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 nie z Moskwy nie opowiadała. Coś tam nie ma, żadnych demonstracji. A co tam ojciec? Rozumiem. Nie pójdę. Co tam? No nic z nim. Nie pójdę. Rozumiem. No ty, że ja prosz, raz dzwonił. Ty, że to on dzwonił w dywizji, uznawał że... Ale jak dzwoniłem ostatnio, to mówiłaś mi, że dzwoni, mój ojciec dzwonił do dywizji, do jednostki tej i, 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 i chciał się dowiedzieć. Nie, nie dzwoniliśmy, nie, nie, niczego myśmy się nie dowiedzieli. W jakim w sensie? To jak to? Przecież zadzwonili do mnie i powiedzieli mi kto, kto zadzwonił. Przecież ja do ciebie dzwoniłem przez Whatsappa i mówiłaś do mnie, że... Nie, no nie dzwoniliśmy nigdzie. Tak nam powiedziałam rozumiem. Ale oni w ogóle z kimś rozmawiają? Kto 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 rozmawia? Rodzice z kimś z bliskimi tam rozmawiają? Z rodziną tam z przyjaciółmi mówią o tym. Mama. A w ogóle czy ktoś w ogóle wie, że znalazłem się w takiej sytuacji teraz? Babcia wie. A kto, czy ktoś jeszcze wie? No, nikt więcej. Sąsiadek, ciocia Wala wie. No, czyli wiedzą. Rozumiem. Włada, ciocia Natasza, tak? Tak, tak, oczywiście. Czyli wszyscy wiedzą, wszyscy wiedzą. A jaki macie w ogóle stosunek do tego, co się dzieje na Ukrainie?

Mówisz, że ni, nic nie powiem, nic. Na początku nie usłyszałem, co mówi, bo bardzo niewyraźne nagranie. Ja rozumiem. Nie chcę mówić nic, po prostu. No jak nam powiedzieli, wrócimy po wojnie. Żyję, ręce, nogi, wszystko na miejscu, nie, nie jestem chory. To mamy, że... Niech bo... pan powie, w moce, że na Ukrainie teraz są niszczone miasta. Nina Kornikowa, napisy. Te napisy nic nie, nie, tutaj nie, nie pomogą, a tylko no, mogę włączyć możecie sobie poczytać napisy. <laughs> Uh, nie unisztor... może pan powiedzieć, że teraz e, na Ukrainie są niszczone miasta, uniszcz, e, zabijają e, kobiety w ciąży, ubywające, ubywające Z... zabijają ludność pokojową. No, i możecie nic tam nie mówić i uratować siebie tylko taką frazą, że Bóg tak. wszystkim jest sędzią. No, ale powinniście rozumieć, że to naprawdę się dzieje, przy czym wasz syn znajduje się w niewoli. Tak, i, my I mamy jeszcze możliwość znajdujemy się w sobie jeszcze ludzkość, człowieczeństwo, żeby z tymi ludźmi ludzi humanitarnie traktować. I... A, a pani, pani nie, no pani, nie wiem nawet mu, nie wiem co nawet powiedzieć pani. Wam syn e, no, jak powiedział pani syn, jak on trafił do niewoli. Wzięli, siły, e, a nie siły. wzięli go do niewoli nawet nie siły zbrojne Ukrainy, tylko miejscowa ludność. Opowiedz, rozumiem. Opowiadałem mamie. Opowiadałem mamie na Whatsappie, gdy dzwoniliśmy ostatnio. Opowiadał mi syn, opowiadał. Dobrze. Nie, dobrze, to tak. tak ci, to ta, czyli dobra, to kończcie tą rozmowę. No, dziwna ta rozmowa. No nic, mam. No to pa. No to może będziesz miała możliwość. ja Czy mogę powiedzieć, co ja myślę o tym? Bez waszych po Myślę, że wasi ludzie po prostu nie mają mózgu. Tak są głupi, że, że po prostu. Jak z nimi rozmawiasz i, i jeszcze jak na razie masz jakąś cierpliwość, siłę, energię, coś udowodnić i, tak i mówić, się. jakoś rozmawiać, jeszcze mówisz coś do nich, rozmawiasz z nimi, a gdy to już jest siódmy albo szósty, szósty raz dzwonimy, to po prostu nawet nie chcemy nic już mówić. Czy ty w ogóle rozumiesz... Czy ty widzisz jak to wygląda w ogóle? Twoja mama nic nie zrobiła, nic nawet nie zadzwoniła do jednostki, nie zadzwoniła nigdzie, ale powiedziała, że zadzwoniła. No Nic ci teraz nie zrzucamy, po prostu wyobraź sobie, wyobraź sobie, wyobrażasz tą sytuację, rozumiesz ją? Jak trzy razy dziennie ciebie dokarmią? Zadz, y, możesz zadzwonić do rodziców. Uh, Siedzimy tutaj cały dzień, tutaj cały dzień i, nagrywamy i te może, filmiki, że, żeby można było opublikować, 3, y, żeby wasi, y, wasze rodziny to, to zoba, zoba, zobaczyły. A, o...